Dzisiaj trochę wymieniamy słupki, naprawiamy pastuch. Ten zimowy pastuch koło domu, gdzie chodziły krowy po całej zimie, na szczęście po obejściu całego ogrodzenia. Mamy tylko 4 słupki do wymiany. Wczoraj trochę brat obkosił, tu gdzie była największa trawa. I już dzisiaj Kuba i Sky pójdą na pastwisko. Krowy jeszcze czekają na przewiezienie. Iskra z Kają też już chodzą po pastwisku. Także już na dobre zaczynamy sezon letni pastwiskowy. To nasza biedronka siedmiokropka, jej nie zabijamy. Tępimy tylko chińskie. Te takie rude, co mają dużo kropek, bo to straszny szkodnik. Szaran pojechał dalej. Tam jeszcze są 3 słupki do wymiany. Ja się przejdę na skróty. Tutaj zrobiliśmy taką malutką kwaterę. Znaczy malutką, no ona ma może prawie hektar. Także nie jest aż taka malutka. Zrobiliśmy taką oddzielną kwaterę dla Iskry z Kają. Jest mi już bardzo ciężko chodzić, ale chodzę, bo w domu nie wysiedzę. Nic nie robię, ale przynajmniej pochodzę trochę. Krowy sobie jedzą bele i Kajunia, brudna Kajunia. Biega już po pastwisku. Troszkę nam dostała biegunki, chyba za dużo trawki się naskubała. Chociaż wyprowadzałam je tak regularnie, codziennie na długie spacery i ona po troszeczku skubała, ale jakoś troszkę jej zaszkodziło. Udawajcie, że nie wiecie, że prąd jest wyłączony, chłopaki. Żeby krowy nie zwiały. Bo zaraz pójdziecie na pastwisko. A gdzie ty się położyłaś, ślicznoto? Na łożysko. Jeszcze nie zdążyliśmy sprzątnąć. Znaleźliśmy taką niespodziankę. Dzisiaj mamą została Luna. I właśnie Luna sobie wyszła z pastucha. Porwała trochę drut. I jak ją tutaj z powrotem wstawiliśmy na pastwisko do matki, to Kuba zaczął ją atakować.
I to nas skłoniło do tego, żeby obejść pastuch i dzisiaj wypuścić konie z tej zimowej małej kwaterki. Niestety, znaczy stety, no już konie sobie pójdą, już konie będą z głowy. Zostaną krowy. Takie śliczne maleństwo. Ona ma w tej chwili jakieś 4 godziny. Ale się położyłaś w takim mało estetycznym miejscu. To nic. Widzowie na pewno ci wybaczą. Ładnie schnie, cieplutko, teraz się wygrzewa. Wyssała wszystkie cyce. Tak. I czas na drzemkę. Jutro dostanie kolczyki. Jest tak pięknie. Taki opóźniony maj, bo już często w moje urodziny 17 maja nie było w ogóle mleczy, a już jest kilka dni po 17. Nie wiem, kiedy będziecie oglądać ten film, ale jeszcze mlecze kwitną w pełni i zamierzam zrobić miodek z mleczy, ale to już w innym odcinku. Jest przepięknie. Cielaczek idzie na pastwisko, a chłopaki idą... Znaczy cielaczek idzie na wybieg do matki, a chłopaki idą sobie na pastwisko. Cielaczek już jest bezpieczny, chłopaki sobie poszli na trawkę. Jejku, ona jest taka słodka, że ja nie mogę. Ej, Lunka. Luna, Luna, dobra matka, dobra matka. Ona jest taka słodka, że ja nie mogę. Jak ja bym ją wyściskała. <laughs> Poszła, idź pilnuj. Takie maleństwo to od każdego dostaje, nawet niechcący, każdy go przewraca. Ale 2-3 dni zobaczy, co to pastuch, prąd, że do ciotek lepiej nie podchodzić, bo mogą być agresywne. Czekamy jeszcze na, nie wiem, chyba jakieś 8-10 wycieleń.
Idziemy pierwszy raz po pierwszej nocy wypuścić owce. Idę z babcią. Babcia będzie zbierać trawę i mlecz dla kur. Ja tu mam przygotowany smakołyk. Wiadro owsa z kukurydzą. Jak tam owcy? Jak tam owcy? Abe!
Smacznego owieczkom.
Owcy, owcy. Jak tam się nocowało w nowym miejscu? B. No, chodźcie. Chodźcie. Powoli. No zejdź. Ładnie jedz. Bibi, zejdź. O tak. Grzecznie dookoła. Pięknie. Bibi, zejdź. Bibi jakoś żyje po wczorajszym strzyżeniu. <laughs> Fajnie wyszło. Jeszcze nie wiedzą, o co chodzi, bo pierwszy raz dostały jeść na podwórku i jeszcze w tym okrągłym to nie potrafił ogarnąć. Bibi trochę jak wypłosz wygląda, ale ważne, że ostrzyżony. Kolor ma piękny, jak jakiś sznaucer. A z wierzchu był czarny. Tutaj mamy taką działeczkę fajną. Znajomi pozwalają tutaj paść jakieś zwierzaki. Zawsze tutaj były koziołki młode po odsadzeniu. Tutaj nam chodzi o to, żeby fajnie wygryźć tą działkę, a kozy tak nie wygryzają. Kozy zostawiają bardzo dużo różnych pokrzyw i tak dalej, a owce wygryzą wszystko do ziemi. Także w tym roku, jak już mamy owce, to one będą korzystały z tej działki. Owce są bardzo fajne w tym, według mnie, że można dołączyć jakąkolwiek sztukę do stada i ona nie jest bita, nie znęcają się nad nią, bo kozy nową sztukę w stadzie to po prostu mordują.
O ścianę, każda z rogami i tak dalej. A owce. Tutaj właśnie była ostatnio dołączona taka malutka, ta bez ogonka. To znaczy z krótkim ogonkiem. Owce ją bardzo fajnie przyjęły. Bez problemu. I tak samo o ta dwójka, Baby i Bibi, to one też są z innego stada. Dopiero wczoraj zostały dołączone, a jak widać już razem fajnie chodzą, jedzą. Co słodziaki? Co słodziaki? Jagnięta pięknie porosły w tym roku. Już będziemy sprzedawać dwa barany. To jest owieczka z tego roku piękna, a to druga. Ta jest o wiele młodsza i jest z bliźniąt. O ta, także jest troszkę mniejsza. Ale barany to porosły pięknie. Co Doli? Doli, Dolina. Jeszcze Doli czeka na ostrzyżenie. To jej maluśki synek po lewej. <laughs> Maleństwo. Także jak urodzę i będę dała radę doić, to wtedy od razu te dwa baranki będą na sprzedaż. Na razie troszkę dłużej pochodzą z matkami, bo już nie chcę zaczynać dojenia na siłę. <clears throat> No i później jakbym była w szpitalu, to nie będzie komu też doić. Co miśki? Miśki kochane. Co Bibi, nie gniewasz się? Nie gniewasz się za to strzyżenie? A tu już nic nie ma w tym wiaderku. Owcy, owcy, owcy! Owcy, owcy, owcy! Owcy, owcy! Owcy, owcy! Tutaj mama z malutką córeczką. One są tutaj dopiero, no nawet jeszcze, no przywieźliśmy je wczoraj pod wieczór, także cieszą się wolnością jeszcze. Nie wiedzą za bardzo o co chodzi, nie wiedzą ile mają terenu, trzymają się tylko tutaj dróżki do stodoły. Wszystko zjadły. Babciu, to już chodź, ile ty masz tych kur? Zobacz, owce ci z koszyka zjadają. Owce ci z koszyka wyjadają. O, cały kosz dla kur. Na ekologiczne jaja.
<laughs> Zobacz, jakie one są towarzyskie.
Ale żeby jeszcze były te, o już tu ostrzyżone.
Będą ostrzyżone, no teraz mamy inną robotę w gospodarstwie i idziemy karmić kury trawą, a owce tak sobie zostają do wieczorka.
Ale co, no to tutaj to będą, te dzieciaki małe będą. Tam za samochodem, da. Z tamtej strony. Chodź, chodź, Pyrka, chodź.
Na trawę jest wielu amatorów. <laughs> Pyrka nasza to jest grzeczna i spokojna i nauczona, a ten Gienek to jest wariat. Wariat i w ogóle tylko syczeć, syczeć, dziubać i gryźć każdego umie. Dobre, smaczne? Wiem, wiem, ty jesteś najważniejszy. Przynajmniej za takiego się uważasz. No i ty też się uważasz za najważniejszego, tak. Prawdopodobnie niedługo przyjdzie na świat nowy cielaczek. Mamą ma zostać Zorka. Już się kręci. Już ma skurcze. Odeszły jej wody płodowe. I czekamy na cielaczka. Mamy mały zakład. Ja obstawiam, że będzie jałóweczka, a Karol obstawia byczka. No i mamy umowę, że jeżeli będzie jałóweczka, to zostawiamy ją w stadzie. Zobaczymy, czekamy na razie. Tutaj najmłodsza, jak na razie, jeszcze bez imienia, córeczka Luny. Myślę, że to będzie dziewczyński rok. Będzie znowu jałóweczka. To tu do mnie przyszedł się poczochrać. Lalka. Lalka kochana. Planujemy jutro przewozić krowy na te letnie pastwisko. Tam w tle Iskra z kajuchą.
No i już będą dwa cielaczki małe do przewiezienia. Dwa cielaczki słodziaczki. Jak się wycieli zaraz ta Zorka jeszcze. To jest taki przesłodki. Mała opaliła sobie przedwczoraj nochala. Ma taki czerwony nohal. Poparzony trochę, bo słonko takie było dość mocne. Tutaj Luna. Wszystko dobrze. Ja nie ruszam twojej małej. Sasanka z mamą. Że pamiętacie ją z odcinka zimowego. Ona się urodziła gdzieś tam chyba w styczniu, czy jakoś tak. Kto tu do mnie idzie? Zosia. Moja Zosia kochana. Nie? Zosia ze swoją córką tą zimą. Miziaki. A zaraz któraś tam się położyła. Ja tu zaraz przegapię poród. To jestem taka mądra, jak zwierzaki rodzą. Ale jak przyjdzie co do czego i ja będę musiała urodzić, to ciekawe, czy będę taka odważna. O. I już. Idzie balon z nóżkami. Przyszła, położyła się tutaj <clears throat> na taką niedojedzoną belę siana. No jestem bardzo ciekawa, co to się urodzi. Widać, że prawidłowo wszystko. Idą przednie nóżki. U Herefordów porody są bardzo łatwe, lekkie. Cielaczki są nieduże, także interwencja jest w 99% zbędna, ale dobrze jest poobserwować, czy wszystko przebiega prawidłowo. 2 czy 3 razy, 3 razy przez tyle lat hodowli to miałam tylko właśnie problem tego typu, że cielak szedł tyłem, pośladkowo. To wtedy potrzebna była pomoc. No ona już od dzisiaj, od rana chodziła taka nieswoja, troszkę dalej od stada. Szukała miejsca. No, troszkę tutaj czuję dyskomfort, bo bydło mięsne instynktownie szuka jakiegoś takiego miejsca troszkę, żeby się ukryć, jakiegoś lasu, krzaków, zarośli. I zawsze tak jest, że taka krowa oddziela się od reszty stada.
Chwilę przed porodem, czasem kilka godzin przed porodem, oddziela się od stada i tam sobie gdzieś rodzi. I tam jest z cielakiem przez kilka godzin, dopóki wyliże, ten cielak się napije i tak zostawia cielaka w krzakach ukrytego. No a w tej chwili jesteśmy jeszcze na wybiegu zimowym u krów. W tej chwili jeszcze jesteśmy na wybiegu zimowym i po prostu ona nie ma możliwości gdzie się schować. Tam zaglądała do wiaty, za wiatą, ale wybrała sobie jednak tutaj miejsce na razie. Jeszcze ona może wstać, kłaść się 10 razy. Nie jest powiedziane, że już za chwilę urodzi. Jeszcze może pójść w inne miejsce zupełnie. Tego nie ma takiego komfortu, bezpieczeństwa psychicznego. Ale no trudno. Jutro pojedzie razem z cielaczkiem na letni wybieg. Muminek, nie przeszkadzaj. W tym momencie poród może trwać jeszcze kilkadziesiąt minut nawet. Tutaj całe stado czuwa w pobliżu. Jest pięknie cieplutko. Piękny moment. Moment na poród. Kto to tutaj mnie zachodzi od tyłu? Muminek. Muminek nasz. W takich momentach nie pomagam nigdy, niech sobie natura działa. Tutaj dumny tata czeka na przecięcie pępowiny. Gucio. O, tu buba się kładzie, żeby jej towarzyszyć. Na szczęście krowy w moim towarzystwie się czują swobodnie. Nie stresują się, nie uciekają. Mnie traktują jak członka stada. <laughs> Troszkę jestem częściowo krową. No i pięknie wychodzi główka. Odwróciła się nam nawet, ustawiła do światła dobrze.
No i co my tu mamy? Wyjmuj nogi, co ty? Dziewczyna, wygrałam! <laughs> Zostajesz w stadzie, mała. Mała koteczka.
Duża.
Nie. Wstawaj, matka, lizaj. Gratulacje.
Przylał się.
Tak często chrychają. O Jezu.
Ale większy.
Się brudzi. Co?
No to pociągnij. Jak dasz radę, to możesz ją podnieść za tylne nogi, tak wyżej niż się ten... Może coś w płucach zostało jeszcze. Bo coś chrycha troszkę.
Najlepiej to powinno się ruszyć.
Ale super. Ale super, że dziewczyna. My. Wymie nabite. <laughs> Jakie włochate.